Eurowizja, ostatni hit. Co sądzisz, dokładnie, co sądzisz o wynikach, o tym, kto będzie reprezentować nas w maju w Liverpoolu?
Naszych czasów. E, to znaczy wyniki już są, prawda? Będzie nas e, reprezentowała e, Blanka, na, natomiast e, jakby mm, e, fani chcieli inaczej i fani, w, znaczy fani Eurowizji w Polsce i fani Eurowizji e, za granicą. I ja też uważam, że oczywiście byłoby dużo lepiej, gdyby pojechał Jann, e, ponieważ byłoby to coś nowego, coś świeżego. Ja, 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 ja także zgłosiłam swój utwór do preselekcji. <laughs>
Tak właśnie Edyta Górniak mówiła w jednym z wywiadów, że jest jej szkoda, że nie dostałaś się do preselekcji i że wręcz była w szoku.
No tak, no jest to bardzo dziwne i dziękuję oczywiście Edycie Górniak za, za tę miłą e, opinię, ale jest to bardzo dziwne, że w polskich, e, że do, że do polskich preselekcji nie zakwalifikował się ani jeden utwór w języku polskim. Ja jak, ja jak swój utwór e, opublikowałam, miałam fantastyczny odzew e, i jakby i fani moi, fani Eurowizji pisali jednogłośnie, że ten utwór powinien znaleźć się w preselekcjach. Stało się inaczej. No mogę zdradzić tylko, że jak się wsłuchacie w tekst, a szczególnie w teksty w refrenie, to, mm, to wydaje mi się, że przewidziałam to wszystko, co się wydarzyło. Także zachęcam do utworu Kocham.
Dobrze, ale to nie oznacza, że się poddajesz. Czy możemy się spodziewać ciebie w preselekcjach na przykład w przyszłym roku?
Tegoroczne preselekcje jasno zakomunikowały, że głównie dostają się do nich osoby, które wcześniej już były związane z, z T V P. Ja taką osobą nie jestem, jestem osobą z, z zewnątrz. Liczyłam na to, że siła sz, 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 sztuki jest tak mocna, że przebije wszelkie mury, no ale okazuje się, że jest inaczej.
Czyli rozumiem, że ty też zgadzasz się mm, ze wszelkimi teoriami, że jednak em, to, że Blanka przeszła, to jest tutaj trochę mm, masło T V P.
Nie wiem tego, nie wiem tego, ponieważ nie mam na to żadnych dowodów. Na, natomiast e, chciałabym, żeby, żeby ten konkurs był Transparentny od samego, od, od samego po, początku do samego końca. Czyli jak ja z, z, zgłaszam utwór, to przy ogłoszeniu wy-, wyników, żeby było już po prostu napisane, że jury w składzie takim i takim i takim i takim za-, e, zakwalifikowało osoby takie i takie i takie. A ja nawet dzisiaj nie wiem, kto mnie w ogóle oceniał, jak mnie oceniał i czy w ogóle ktoś mnie oceniał. Nie wiem tego. Nie wiem w ogóle, nawet nie znam tych nazwisk i i jakby i dalej, dalej, dalej to jest po prostu tak e, wszystko bardzo tajne, a jednak e, chyba należy nam się, żeby, żeby wszystko było jawne, prawda? I wtedy by, by, nie, by nie było żadnych teorii spiskowych, żadnych domysłów, tylko po prostu wszystko byłoby jawne.
Jakbyś miała zaapelować do Rady T V P, jeśli chodzi o wybór uczestników do preselekcji, to co by to było?
E, ja myślę, że już jest tyle apelów, e, które płyną i z, i z TikToka, i z YouTube'a, i polskiego, i zagranicznego, jakby oni to widzą, więc no, jestem ciekawa, jak to będzie dalej, co się wy-, wydarzy.
Okej, czy uważasz, że Blanka to polskie disco polo?
Ja nie jestem tutaj od um, oceniania war, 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 wartości artystycznej tego utworu. Natomiast Eurowizja to jest doskon-, doskonała okazja, żeby, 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 wy, żeby, wy, żeby wy, wy, wypromować naszą kulturę, nasz język i tak dalej, i tak dalej. A ten utwór nic nie mówi o Polsce w sumie, prawda? No, może tylko tyle, że są w Polsce ładne dziew-, dziewczyny. <laughs>